Witajcie, moi drodzy widzowie, w tym kolejnym odcinku zagrajmy w Overlord Raising Hill. Hell? Hill, Hell, cholera wie, dzisiaj jest tak właściwie 17 maja. Przynajmniej w moment, w którym ja to nagrywam. No dobrze, i teraz ruszamy do Złotych Wzgórz. O Jezu, po szkole jestem wykończony, a muszę trochę odetchnąć. Co tu krasnolud robi? W sumie nieważne. No jeszcze przy okazji ten krasnolud nam zniszczy granata. No. Główne teraz pytanie jest teraz takie, gdzie mamy się właściwie udać? Gdyż nie mam bladego pojęcia, gdzie właśnie musimy się udać, żeby znaleźć ten portal odnośnie właśnie portal do podziemia właśnie Złotych Wzgórz. Ten elf nam też nic nie powie zbytnio. O.
Er ist kein Zwerg. Lasst uns raus! Lasst uns raus!
Schnell, bevor die Wachen zurückkehren.
Wir sind eine Schande für unsere Rasse. Wir hätten im Kampf sterben sollen. Preise den Fremden.
Ten elf teraz właśnie mówił, nie jesteśmy żadnym krasnoludem, więc mamy ich uwolnić, póki straży nie ma. No chyba to jeszcze nie jest z Overlorda Raising Hell, ale ze zwykłego Overlorda, po prostu nie byliśmy w tym miejscu. No właśnie, teraz będziemy się huśtać, huśtać po tych wszystkich tutaj miejscowościach, bo nie mamy pojęcia, gdzie mamy się właściwie udać. O, dużo zielonych bym mógł teraz odnowić. No dobrze, tu zbytnio dużo więcej nie znajdziemy. Myślę, że musimy teraz się całkiem z powrotem wrócić. Więc chwilkę, bo mi coś swędzi teraz w nosie, o, wybaczcie, ale... No dobrze, tak, tamtędy szliśmy. Musimy się wrócić. Więc może tędy pójdziemy. Ja tak właśnie się zastanawiam, gdzie tu byłby ten... Bo tam to już jesteśmy, no właśnie, przy samym naszym... Przy punktu, no. O, krasnolud. No właśnie, tu tak samo nic ciekawego nie ma. No, jedynie kubek many. Kubek? Eliksir. Więc teraz się cofniemy.
Podejrzewam, że teraz właśnie po tamtej drugiej stronie tego mostu. O, miotacz ognia już powrócił. Ale nie będziemy z nim zbytnio walczyć, bo mi to nie jest na rękę. To jest za silna postać, żeby z nią można byłoby swobodnie walczyć, więc ruszamy dalej. Ostrzeżenie o... O, właśnie. Jakoś nadal portalu tego nie widzę. Findet das Unterwelttor bei den königlichen Hallen. Chwila, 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 chwila. Pisze tu, że przy królewskich halach czasami nie było tutaj właśnie miejscowość, gdzie mógłbym zaraz się teleportować? Nie. Są Złote Wzgórze i Złote Wzgórze forteca, więc... Królewskie hale to tak trzeba chyba do fortecy trzeba iść. Więc... A, w sumie mogę tego teleportera wziąć, więc ruszam z powrotem. Trochę bezsensownie tracę czas, bo już 8. minuta dochodzi i właściwie w ogóle nie zacząłem właściwie misji z podziemiem, tylko ciągle szukam, więc no trochę marnotrawstwo czasowe, ale jak co, możecie zawsze przewijać, więc aż tak wielki problem to też nie jest. Pytania, mam creepy? Mam creepy. Nawet ekipa już się tam zebrała.
Das Böse ist direkt voraus, mein Lord.
O, jest nawet. O. O, walczą między sobą.
Da drin scheint etwas zu sein, das die Zwerge haben wollen. Dann muss es entweder hochwertig sein oder hochprozentig.
Doradca mówi, że jeśli krasnoludy chcą tej rzeczy wewnątrz tamtego miejsca, to oznacza, że to albo jest wysokoprocentowe, albo to jest coś wartościowego. A zarówno to i to nas interesuje, więc...
Czy aż właściwie mówię o tym? Bo odnośnie tych miotaczy ognia, to naprawdę mówię wam, to jest trochę przesadzona jednostka, tak samo jak chyba w zeszłym odcinku. No, w zeszłym etapie, że gdzie elfów musieliśmy, to taka osoba, która szarżowała normalnie, to są po prostu typy jednostek, które naprawdę mocno biją nas. O, właśnie przy starciu właśnie z... Dobrze. Ojej, ojej. Magia na nich nie działa? Ło! Straciliśmy już 4. A możemy gdzieś tam iść? Niezbyt. O. O. Te wazony nie będziemy niszczyć. O. Kanonie! Przegrupować. Och, mówię, powiem wam tak, ci kanonierzy w moim odczuciu najbardziej biją nas. Oni mają szybkostrzelne ataki, które bolą. Więc coś tutaj jest?
Tu są jeszcze jakieś dzbany. Na chwilę zdejmę słuchawki, bo mi trochę w uszach jest zbyt gorąco, powiem to tak może. I teraz tak, tam jest zablokowane.
Ihr weht alle! Ach, ich spüre Leben, das aus dieser goldenen Goldu-Statue kommt. Vielleicht wohnt der Geist unseres mürrischen kleinen Freundes noch darin.
Doradca mówi właściwie, że
Ein goldenes Gefängnis, das nenne ich eine stilvolle Verdammnis.
Vielen Dank.
nasz doradca mówi, że prawdopodobnie ten król krasnoludów niby, no, ten złotoustny, złotoręki, jakoś nie pamiętam jak on się nazywał, po prostu jego dusza jest tutaj uwięziona. No, on był właśnie taki chciwy złota, więc no cóż. Ma się za swoje. Tamtędy też mogę iść? O! A to ciekawe. No dobrze, teraz idziemy tak. Myślę, że najpierw pójdziemy w tą stronę, żeby to tak fajnie po kolei szło. No, ale mamy tu zasłonięte, chociaż z daleka mi się wydawało. No tak, z daleka to się wydaje, że to jest otwarte. No. Efekty graficzne tak to robią. No dobrze, teraz zobaczymy, co tutaj w tych wazonach. Urnach, nawet bym pokusił się powiedzieć, że to są urny. O, ile energii życiowej, o kurde. Energii życiowej teraz naprawdę doszło. Bym nawet teraz właściwie powoli myślę nad właśnie zakupem tej części do naszej zbroi, ten hełm, co ostatnio, który chyba zwiększa nam maksymalne zdrowie. Naprawdę się teraz nad tym zastanawiam, ale czy to się opłaca? Czy naszej ilości właśnie sług? Terytorium to ile obecnie jest szturm, czyli ile wieży na nasze rozkazy czeka. Więc idziemy... Bo myślałem, że idzie, że może też w lewo. No dobrze, więc... O!
No dobrze. Tu są jeszcze trzy urny. I zobaczymy, co tutaj jest. O! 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 Krasnolud i złoto, to...
Nur zu verständlich, dass dieser Geist gern Zwerge explodieren sieht. Allerdings müssen wir ihn aus dem Weg schaffen, wenn ihr dieses Gold wollt. Und mit aus dem Weg meine ich Tote. Wieder tot.
Doradca właściwie tutaj mówi, że musimy najpierw zabić tamtego chichającego stwora, żeby dostać, żeby móc to złoto otrzymać. W sumie to złoto przydałoby się. A ja się powoli, niech sługusy walczą z tamtym. Widzę, tam schody prowadzą. Nie. Nie możemy tam dojść. No dobrze, ale przynajmniej zabiliśmy tego strażnika, nazwę to tak. O, mamy teraz... Co tam ten krasnolud robi?
Seht nur, wie er hinter dem Gold hertrottet. Sie können ihm nicht widerstehen. Warum versucht ihr nicht, ihn zu einem größeren Stück zu locken?
Mówi nam, że mamy może do jakiegoś większego skarbu go przyciągnąć. A, rozumiem, już rozumiem. Chyba chodzi o, żeby iść do tego ich króla krasnoludziego, który właśnie jest ze złota. Może to coś nam da.
Der Duft des Goldes lockt sie weg, Herr.
No, rozumiem, rozumiem, rozumiem. Jestem ciekaw, czy jak go zabijemy, to no, pokonamy właściwie. Nie wiem, czy... Nie, właściwie tych bohaterów nie idzie pokonywać.
Oh, der Hass der Zwerge auf Goldo ist noch größer als ihr Verlangen nach Gold. Seine Wiedergeburt hat mich amüsiert, aber vielleicht nur, weil er von seinem eigenen Volk zerstückelt wird. Wie passend. <laughs>
Meister, ihr braucht mehr Zwerge.
Doradca mówi, że potrzebujemy więcej krasnoludów. Więc idziemy z powrotem.
Die Statue errichtet sich wieder neu. Beschäftigt die Zwerge lacht. Ohne. Ihr weht alle.
Zobaczę.
Meister, ihr braucht mehr Zwerge.
No, doradca mówi, że potrzeba nam więcej tych.
Meister, ihr braucht mehr Zwerge.
Das muss wehtun.
Goldo regeneriert sich. Ihr braucht mehr Zwerge, Herr.
Potrzebujemy więcej tych właśnie krasnoludów, ale jakim niby cudem mam zobaczyć więcej krasnoludów? Może mam po kolei tak przychodzić?
Meister, ihr braucht mehr Zwerge.
Już ten doradca mnie wkurza normalnie z tym Meister, wir brauchen noch mehr Zwerge. Mnie już to wkurza po prostu. Podejrzewam, że trzeba po prostu tu latać po tych ich domach i...
Die Statue errichtet sich wieder neu. Beschäftigt die Zwerge lacht. Goldo regeneriert sich. Ihr braucht mehr Zwerge, Herr.
O, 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 o.
Die Statue errichtet sich wieder neu.
O, o, o.
Beschäftigt die Zwerge lacht.
O, no dobrze myślałem właśnie w ten sposób, żeby więcej właśnie tych...
Meister, ihr braucht mehr Zwerge.
Teraz jestem ciekawy, co z tego wyjdzie.
Das gefällt Goldo bestimmt nicht. Los, schlag härter zu, viel härter.
Nie? O, kasy leci.
Der Unterweltstein ist in Goldo versteckt. Ihr solltet noch ein paar wütende Bärte hierher locken, damit sie den kleinen Kerl ausgraben.
Dobrze, trzeba zniszczyć najpierw jeden front, żeby zająć się drugim. Trzech zielonych załatwili. No dobrze, jednego czerwonego zabili tym razem. No dobrze, teraz podejrzewam... Idziemy teraz w tym kierunku. Właściwie ile mam złota? 11 tysięcy. No, finanse już coraz lepiej się mają. No, eliksir many to się zawsze przydaje. Tak. O, teleporter. Co? O, zamknęli nas, o kurde. Teraz nie mamy innego wyboru, musimy iść tędy.
Diese Zwerge hatten ein wenig zu viel von dem guten Stoff. Vorsicht, sonst übergeben sie sich, Meister. Erbrochenes bekommt man so schlecht weg.
Ej, doradca mówi, że te krasnoludy...
Sie scheinen sehr entschlossen. Wohin sie wohl unterwegs Sind.
Dorca mówi, że to są bardzo, no... Te krasnoludy za dużo się napili i nam radziśmy byli z daleka, ponieważ żygowiny, wymioty jakoś ciężko usuwa się z ubrań. Ja tego nie umiem potwierdzić, bo jak ja to zawsze w kibel, ale to bardzo rzadko. Bardzo, bardzo nawet. O! Mhm. Aha, to jest na odwrót. Aha, rozumiem, rozumiem. Jeszcze tutaj zobaczę. Tu też jest zablokowane. No dobrze, ruszamy z powrotem. Mi to w sumie trochę przypomina Władcy Pierścieni, Drużynę Pierścienia, w którym właśnie jak drużyna przechodziła przez kopalnię Morii. Nie wiem czemu, ale mi jakoś to teraz się tak skojarzyło. I pijane krasnoludy gdzie pójdą? W bardzo powolnym tempie. Oczywiście, oczywiście. Tamtędy raczej nie pójdą. No. No i po tamtych wrogach. Trójka krasnoludów pijanych przychodzi. Z łaski swej. No nie, to jest nie fair teraz. A, ja widzę, widzę, widzę tam coś ciekawego teraz. Teraz widzę tam minę. Ja jakoś nie umiem.
No. Czy mi się wydaje, czy tam ci krasnoludy się biją? No dobrze, idziemy w tamtym kierunku. Teraz ja nie wiem, które tam te krasnoludy poszły. Pod warunkiem, że one gdzieś poszły. O, to jest właściwie droga taka, no powiedzmy, alternatywna.